Witajcie moi drodzy. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak przygotowuję tradycyjną sałatkę jarzynową. Część składników mam już przygotowanych, wobec tego zaczynajmy. Na początek daję około dwóch, trzech jajek ugotowanych na twardo. Ja mam już je pokrojone w kostkę. Następnym składnikiem będzie marchewka. Około dwóch marchewek również pokrojonych w kostkę, oczywiście uprzednio ugotowanych. Ziemniaki ugotowane na twardo, oczywiście pokrojone w kostkę. Nie za dużo, ja sobie część zostawię na koniec, bo być może, że sałatkę trzeba będzie doprawić. Ogórek kiszony do sałatki nie obieram, natomiast staram się drobno pokroić w kosteczkę. Też zostawimy, zobaczymy, jaki smak będzie miała sałatka. Doprawimy na koniec. Jabłka obrane, wydrążone, pokrojone w kostkę. I oczywiście ostatnim składnikiem będzie cebula. Także pokrojona w drobną kostkę. To wszystkie składniki, jakich używam. Teraz możemy sałatkę pomieszać. Zobaczymy, czy jakiegoś składnika nam nie będzie brakowało. Wtedy zawsze możemy dołożyć. Ja zwykle lubię, jak jest dużo marchewki, więc myślę, że tej marchewki dołożymy. A na koniec zamiast groszku dodaję kukurydzę. Kiedyś robiłam z groszkiem, jednak dzieci nie wszystkie przepadają, wobec tego teraz daję kukurydzę. I mieszamy. Sałatka jest już wstępnie pomieszana, wobec tego dajemy pozostałe składniki, a mianowicie majonez. Myślę, że ze dwie łyżki wystarczą, może dwie i pół nawet. Do tego zawsze dodaję łyżkę musztardy. Nadaje ona jeszcze ostrości. O. I składnik, którego ja używam, żeby sałatka nie była zbyt mdła i ścisła, to jest śmietana. Zwykła osiemnastka. Taką sporą łyżeczkę, co nam pozwoli sałatkę rozrzedzić i nada nowego, oryginalnego smaku. Nie sam majonez. I mieszamy. Mieszamy dopóty, dopóki wszystkie składniki nam się tu ładnie połączą. O, widzicie, zapomniałem jeszcze na koniec oczywiście sól, a także pieprz.
Wszystko mieszam. Jeżeli brakuje majonezu czy śmietany, zawsze możecie odrobinę dodać, aczkolwiek przy śmietanie uważajcie, ponieważ jej nie może być zbyt dużo. Już lepiej dodajcie majonez. Ja już mam swoją sałatkę wymieszaną. Dodałam resztę składników. Spójrzcie, jest piękna, kolorowa. Mnóstwo kolorów, smakowicie to wygląda. Teraz możemy ją ozdobić. Ja ozdabiam papryką. Papryki do sałatki same jako tako nie daję, natomiast lubię nią ozdabiać sałatkę. O, proszę bardzo. Teraz sałatkę wstawimy na jakąś godzinę do lodówki, żeby wszystkie smaki się przetarły i połączyły z sobą. Ja Wam życzę smacznego. Zapraszam do oglądania mojego kanału na YouTube, a także zajrzyjcie do mnie na Facebooku Domowe Gotowanie, myślnik smacznie i tanio. Pozdrawiam.